<laughs> Już jestem. Słuchajcie, no dlaczego nie krzyczycie? No mówię wam przed chwileczką, że, a tu z sali nikt nie krzyczy, że gdy ten timer jest na początku równy zero, a tymczasem zrobiłem warunek if timer, czyli gdy on jest różny od zera. Oczywiście zabrakło mi tutaj operatora logicznego wykrzyknika, czyli to, co oznacza, gdy timer jeden jest równy zero. Mógłbym to napisać w ten sposób, na przykład, zobaczcie, zero równe, gdy timer jest równy zero, ale w uproszczeniu z operatorem logicznym wystarczy napisać tak z wykrzyknikiem. A więc gdy timer jeden jest równy zero, tak naprawdę to zmieniamy stan diody na przeciwny, ustawiamy timer znowu na tysiąc milisekund, a więc w tego ifa nam w tą pułapeczkę wpadnie dopiero po tysiącu milisekund. I teraz jak skompilujemy, to proszę bardzo, szybko rzucimy sobie okiem na diodę. Trach, proszę bardzo, ja was. I widzicie nam w kamerze drugiej dioda ślicznie nam zaczęła tutaj dioda świecąca śmigać co sekundę. Co, co sekundę, no co tysiąc milisekund. A gdybyśmy chcieli sobie zrobić co sto milisekund, żeby udowodnić, że ten timerek programowy działa oparty o głupie delaje na razie, że tak powiem, brzydkie delaje. I tego, jak mówię, tego rozwiązania nie stosujcie, chyba że już przyjdzie, proszę bardzo, diodka miga sobie, jak widzicie, co sto milisekund. A więc dobra, zostawiamy tysiąc milisekund, bo E, e, tylko że to sobie zrobimy, słuchajcie, na timerze drugim dla porządku, a na timerze pierwszym taką samą sekcję możemy sobie zrobić, może tak sobie, słuchajcie, szybciutko skopiuję, o. A na timerze pierwszym będę mrugał sobie diodą numer siedem, czyli tą kolejną, przy czym ona ma mrugać sobie co czterdzieści milisekund, a więc już drugi cel będzie osiągnięty z tego zadania. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Moi drodzy, kompilujemy i wgrywamy. I spójrzcie, prawda? Cel jest osiągnięty, aż sobie z bliska spojrzymy na te diodki. Jak widzicie, a, zatrzymały się, a wiecie dlaczego? Bo paluchem niechcąco dotknąłem tutaj <laughs> kwarca. Nie, nie, program się nie zacina. Teraz nie będę dotykał, spójrzcie, chyba z daleka może lepiej nawet to widać. Ta jedna diodka sobie rypie bardzo często, co czterdzieści milisekund i już, tak? A więc mamy dwie niezależnie migające diody. Jeszcze raz byśmy sprawdzili sobie, żeby druga... No nie, no nie będę już sprawdzał, widzicie, że możemy sobie regulować dowolnie. Jedna miga tak, druga tak. I załóżmy, że to się dzieje tylko w pętli głównej, proszę bardzo, możemy sobie tak wpisywać dowolne procesy. Przy czym zobaczcie, to możemy traktować jako jeden proces, całkiem niezależny od tego procesu, ponieważ ta sobie mruga w swoim czasie, ta w swoim czasie. Mógłbym to ustawić na czterysta milisekund jeszcze tutaj, zobaczcie, no tak żeby jednak to sprawdzić szybciutko.
Proszę bardzo, wgrywamy. Jest. O, i druga mruga sobie co czterysta milisekund. One mogą się czasami pokrywać, widać, że te procesy czasami mogą się na siebie nałożyć, w równym czasie wystąpić, w różnym czasie, nieistotne. Mamy takie możliwości, ale bardzo często wy zadajecie mi pytania, a jak zrobić, <clears throat> żeby na przykład jakoś zsynchronizować te procesy. Może nie to, że jeden pomiędzy drugim, bo to jeszcze inna kwestia, ale na przykład jak odpalić tak, żeby odpalić jeden proces, po nim drugi proces po równym odcinku, kolejny proces, kolejny proces, kolejny i tak dalej, żeby to szło, a potem od nowa, żeby się powtarzały. Bo ja też tak wpadłem na taki pomysł, słuchajcie, a propos tej zagadki o robalu, żeby każdy człon tego robala, każdy jego odcinek ciała działał jako niezależny wręcz proces. A pomimo to, że każdy jego człon będzie się zmieniany, jego stan w oddzielnym procesie, to uzyskamy efekt robala, a więc będzie to całkowicie inne rozwiązanie niż te, które wy nadesłaliście. Jeszcze raz mówię, nie ani lepsze, ani gorsze. Nawet bym powiedział, że bez sensu byłoby to rozwiązanie, które tam wam teraz omawiam, do realizacji robala, bo też bym, gdybym miał samego robala realizować, to bym zrobił na przesunięciach bitowych, bo to jest prostsze. Mi natomiast chodzi o pokazanie wam tutaj pewnego sekwencyjnego odpalania procesów, jakby zsynchronizowanych w czasie, że jeden się wykonuje, gdy tyknie pierwsza sekunda, drugi, gdy, gdy tyknie druga sekunda, gdy trzecia i tak dalej, czy tam co sto milisekund. No więc przejdźmy, słuchajcie, do dzieła. Zabieramy się za zapalanie, zmianę stanu pierwszego członu robala. Piszemy if i tu wejdzie w życie nam operator modulo. If um, M S, ale właśnie, najpierw bym sobie powołał do tego jeszcze jedną zmienną, bo nie mam oprzeć o co, bo timer jeden jest wykorzystany, timer dwa jest wykorzystany. W związku z tym powołam sobie, sobie, pozwólcie, taką zmienną, która będzie się nazywała M S tick. Ale tą zmienną, słuchajcie, będę starał się napędzać w naszej również pętli, tam gdzie timer, w naszej pętli tutaj w M D L I w funkcji, gdzie napędzam timery programowe. M S tick plus plus. Przy czym yy, ona będzie się zwiększała od zera do sześćdziesiąt pięć pięćset trzydzieści pięć, ale okaże się za chwilkę, że będę musiał pomyśleć, żeby ją w pewnym momencie zerować. W jakim, kiedy, to zaraz sobie omówimy. Teraz możemy sobie przejść do naszego ifa i odpalania poszczególnych procesów. If M S tick procent, czyli modulo. Ja zrobię sobie tak, że modulo sześćset, zaraz Wam wyjaśnię oczywiście dlaczego. Modulo sześćset, dlatego że mówiłem Wam w zadaniu, żeby robal przesuwał się z prędkością, te, te człony jego poszczególne, żeby się przesuwały co sto milisekund. Jest sześć takich członów, a więc równo co sto milisekund każdy człon ma zmieniać swój stan i ma ten robaczek się przesuwać z lewej do prawej. A więc gdy wartość reszty z dzielenia będzie wynosiła, słuchajcie, zero, If zero równa się procent sześćset M S T I C, a to co to oznacza? Co to jest procent? To, to jest to modulo nasze. To jest reszta z dzielenia, słuchajcie. Jeśli będzie M S T I C się zwiększał w granicach od zera do sześćset, to, to znaczy, że ta reszta z dzielenia będzie przyjmowała wartości od zero, jeden, dwa, trzy aż do pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, później może większe, ale nam się znowu będzie zmieni, zmieni, znowu będzie od zera do pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, od zera do pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Ta reszta będzie cały czas tak się zmieniała, czyli zobaczcie, jak robię modulo sześćset, to jestem pewien, że reszta będzie się zmieniała od zera do pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. A gdybym zrobił od zera, yy, na przy-, gdybym zrobił tutaj, wstawił na przykład, yy, pięćdziesiąt, to jakby się ta reszta nam zmieniała? No bardzo prosto, zobaczcie, nawet bez obliczania łatwo sobie pomyśleć. To będzie to minus jeden, czyli będzie od zera do czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, do czterdzieści dziewięć, tak? Ale dobra, my na razie zostajemy przy sześćset. To w tym momencie proszę, e, mi, e, tutaj grzecznie, panie procesorze, zmienić stan pierwszej diody, pierwszego członu robaka, tak? W tym momencie bym chciał, żeby po kolejnych stu milisekundach, czyli w, e, gdy jest pierwszy obieg pętli, gdy to się równa zero, tu może, żeby wyrównać tylko, to nie chodzi trzy zera, to i tak zostanie potraktowane jako zero, ale chciałbym to wszystko wyrównać, żeby lepiej zrozumieć. Czyli gdy wartość M S T I C jest równa zero i reszta z dzielenia zero na początku, gdy M S T I C się zwiększa, wiecie, co jedną milisekundę, to zaświeci nam się pierwsza dioda, pierwszy człon robaka wejdzie nam od, y, prawej strony. Gdy minie sto milisekund, tak, bo tak naprawdę M S T I C zliczy nam, widzicie, że, że M S T I C następuje zliczanie co jedną milisekundę również, tak? Czyli gdy M S T I C zliczy nam do stu, to zaświeci się druga dioda, drugi człon robaka. A więc już czujecie, co tutaj się będzie działo. A więc kolejny człon po kolei, zobaczcie, że każdy, każdy z tych członów zapala się w oddzielnym niejako procesie, można powiedzieć, bo po tym ifie pamiętajcie, że każda dioda tutaj się zaświeca, można ją potraktować jako całkowicie odrębny proces, który się dzieje. Ja wiem, że ja podaję przykłady na migających diodach, a później ktoś do mnie pisze tam, na przykład zadaje mi jakieś tam pytanie, ostatnio takie rozbudowane, Panie Mirosławie, jak tam zrobić sterownik do pieca, do kotłowni i tak dalej, bo ja mam tutaj taką instalację i tam mi rysuje schemat instalacji cieplnej, gdzie ja się na ciepłownictwie w ogóle nie znam, kompletnie. A on mnie pyta, jak tam to wszystko zrobić, bo jak, ja, ja merytorycznie nie znam tego tematu i mówię mu, że przepraszam, no ja nie podpowiem, jak zrobić, bo ja merytorycznie nie znam się na ciepłownictwie, jak to ma działać. Proszę mi raczej zadać pytanie programistyczne, na co człowiek się wkurzył i napisał mi w mailu, a bo ty to tylko potrafisz w kółko te poradniki o migających diodach L E D. No, no tak, słuchajcie, niech będzie, bo tak, ja jestem początkujący i tylko o diodach L E D. Natomiast tu się odwołuję do waszej wyobraźni, żeby pomyśleć, że te diody to są właśnie przekaźnikami, które będą sterowały w takiej instalacji ciepłowniczej, a to pompą numer jeden, a to pompą numer dwa, a to grzałką do bojlera, a to grzałką do tego, bo tam trzeba czasami w odpowiedniej sekwencji coś włączyć, prawda? I zobaczcie, że my też w, na początku W zerowej sekundzie włączamy pierwszą diodę, po stu milisekundach włączamy drugą diodę, czyli ta, ta jest zaświecona, więc tak jakby robaczek zaczyna nam się wsuwać. Po kolejnych stu milisekundach trzecią diodę i tak aż zrobimy, słuchajcie, do ostatniej diody. Czyli zobaczcie, do diody L E D sześć, bo L E D siedem i L E D osiem już mamy zajęte na coś innego. To jest, zobaczcie, taki programik, który spowoduje, że każda dioda w oddzielnym procesie stworzy nam robaczka, który wlizie tutaj. Tylko że po tym ostatnim wsunięciu się po zapaleniu tego ciała trzeba by było odczekać jeszcze sto milisekund. A jak to zrealizować? Otóż właśnie trzeba by było przewidzieć, kiedy zrestartować tą wartość M S T I C. To, o czym mówiłem tam, tak? Że zliczamy ją od zera do sześćdziesiąt pięć pięćset trzydzieści pięć, ale my chcemy, żeby ona się zresetowała po kolejnych, w naszym przypadku stu milisekundach, czyli gdy osiągnie, gdy zliczy sześćset milisekund tak naprawdę. A więc przesuwamy się tutaj i słuchajcie, szybciutko piszemy sobie tutaj warunek w ramach naszego timera, obsługi timerów programowych i w M S T I C jest większe od pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, tak? A to nam jest jeszcze ważne, żeby to się zgadzało, synchronizowało z wartością tej reszty z dzielenia, to mamy wyzerować M S T I C. A więc zobaczcie, gdy M S T I C będzie równe pięćset, zaświeci się ostatni człon robaka, tak? I co dalej? Dalej to najpierw sekundka przerwy. Przepraszam, <laughs> bo się zagadałem jak zwykle, ale z wami tak się miło rozmawia. Sekundka. Słuchajcie, no to mamy, mamy, mamy. Mówię, tu trzeba jeszcze, przychodzi nam pięćset milisekunda, zaświeca się ostatni, ostatnie ciało robaka, ten robak zajmuje nam zaświeconych sześć diod, a licznik M S T I C dalej zlicza tam w tym delayu, prawda? Tutaj te warunki cały czas nie są spełnione. Diodki sobie będą migać, te niezależnie, a ta, czy zaświeci się znowu zerowa tutaj po tym warunku? Żadna. Dopiero jak doliczy do pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, to się zrestartuje i w kolejnym gdzieś tam obiegu pętli w końcu zacznie nam, wejdzie na pozycję zero, czyli ostatni człon robaka teraz po, po, po prawej stronie zgaśnie, tak? Dioda nam stogluje się. Czyli będzie efekt tak jakby robaczek wszedł i robaczek zaczął wychodzić, czyli on tam wchodzi dalej sobie w lewą stronę, a jego ogonek powoli znika. Teraz będą diody powoli, po kolei znikały, czyli będą się, będą gasły, po prostu zmieniały stan na przeciwny. Zobaczmy, czy to rzeczywiście zadziała tak jak mówię. Kompilujemy nasz program i wgrywamy do procesora, słuchajcie. Tada, tada, słuchajcie, widzicie? Proszę bardzo, robaczek sobie rączo, <coughs> przepraszam, zapiernicza, a w tym czasie dwie diody niezależnie sobie migają. I zobaczcie, teraz mamy właśnie ciekawą rzecz, bo to nie jest tak, że w pętli głównej działa teraz jeden proces, drugi proces, O ten drugi proces i trzeci proces, w którym lata robaczek, tak jak wy to robiliście z przesunięciem, tak? Ja nie mówię, że źle, bo bardzo dobrze. Tylko ja chciałem wam pokazać taki może przerośnięty pomysł, że wręcz każdy człon robaczka działa w oddzielnym procesie i to w takim procesie sekwencyjnym bym go nazwał. Raz po raz, raz po raz się zapala i gaśnie. Widzicie, co się dzieje? Jak na przykład spowolnić ten proces albo przyspieszyć. Gdybyśmy chcieli, żeby co sekundę się to wsuwało, to musielibyśmy teraz zrobić, wystarczy, słuchajcie, tutaj zero pododawać wszędzie, czy tam na przykład inne czasy, tak? Tylko ja na razie okrągłe wartości robię, robię, żeby mi się tutaj lepiej to, słuchajcie, robiło. I tutaj muszę oczywiście z-, zresetować po pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, tak? Kompiluję, w międzyczasie będę jeszcze mówił kilka słów, a tutaj w międzyczasie zobaczymy, czy robal teraz będzie bardzo powoli sobie chodził, yy, wsuwając się każdy swój członek leniwie, jak ślimak. Teraz będzie bardziej ślimak robal niż ten. I zobaczcie, bardzo powoli, ja już sobie gadam, a on tam sobie bardzo chodzi, bardzo powolutku, prawda? I teraz dlaczego zrobiłem co tysiąc? No bo teraz, uwaga, przechodzimy do tego najsmaczniejszego kąsku tego poradnika. Jak zrozumieć, że to są niezależne procesy? Jak zrozumieć, że one się wykonują jedne po drugich? Bo czasami jak ktoś wyjdzie w takim wykładzie czy poradniku i powie, no i tu, prawda, odpalamy sekwencyjnie procesy. A początkująca osoba siedzi, ja wam mówię, jak ja bym sam zareagował na takie tylko mówienie bez podania praktycznego przykładu, żeby to zrozumieć. To ja bym jako początkujący tak posłuchał tego Kardasia, co tam gada w tej kamerze i tak bym, kurde, pierniczy o jakichś sekwencyjnych procesach. Ja tu dopiero co migam jakąś pojedynczą diodą L E D, a ten mi o jakichś tu sekwencyjnych procesach. Nic z tego nie rozumiem. Oczywiście na głos mu tego nie powiem i nie będę go obrażał. Ale, ale ja postaram się coś dopowiedzieć teraz. Przypomnijcie sobie na przykład pomiar temperatury One Wire, tak, czujników D S osiemnaście B dwadzieścia. To jest bodajże jedno z najczęściej zadawanych pytań, jak zrobić, żeby, prawda, e, bo tam pamiętacie zapewne, tak? Jak nie, to odsyłam do Blue Booka, bo w Blue Booku oczywiście wszystko jest, polecam gorąco niebieską książkę, bo jak widzicie, to się wszystko wokół tego dzieje. Moje poradniki są do książek, a nie odwrotnie, żebyście później mi nie zarzucali, że z tych poradników to się nic nie możecie nauczyć. No nie, dlatego, że ja jasno mówię, naprawdę, zapraszam was, poradniki są do moich książek. Nie tylko do Blue Booka, do, do Green Booka y, są również poradniki, a także w przyszłości, już niedługo, bo jeszcze miesiąc od dzisiaj i powinna się ukazać trzecia moja książka Yellow Book, też z ciekawymi przykładami, ale dobra. Więc y, pamiętacie, y, y, czujniki te, te D S osiemnaście B dwadzieścia mają taką, taką zasadę działania, że przy tam rozdzielczości ich dwunastobitowej, gdy się wyśle na magistralę One Wire rozkaz pomiar temperatury, niech wszystkie czujniki zmierzą temperaturę, bo się, się wysyła jeden rozkaz do wszystkich czujników, nawet jak jest ich kilka czy kilkanaście, I one dokonują pomiaru, ale trzeba odczekać minimum siedemset pięćdziesiąt milisekund, żeby można było z tych czujników teraz odczytywać te informacje, prawda? Oczywiście, czy musimy czekać siedemset pięćdziesiąt milisekund? Minimalnie, ale możemy więcej. Czemu na przykład nie odczekać sekundy? Oczywiście, gdybyśmy się uparli, moglibyśmy od, yy, coś siedemset pięćdziesiąt milisekund, ale załóżmy, że zrobimy sobie tak. Podłączymy, słuchajcie, cztery czujniki na magistralę, tak? I teraz trzeba tak, w pierwszej sekundzie wysłać rozkaz: ej czujniki, zmierzcie tam temperaturę wszystkie, no nie? No to zobaczcie, w tym celu zamiast mrugać sobie diodą, chociaż mógłbym też mrugać diodą, wystarczyłoby teraz zrobić, słuchajcie, żeby zobaczyć, że to są fajne procesy, dodać tutaj nawias i proszę bardzo, L E D tog i tutaj yy, yy, wyślij rozkaz pomiaru tem-, temperatury, tak? Na wszystkie czujniki, jeden wire, one wire. Widzicie? I tutaj wysyłam tą funkcję, odpalam, ona wysyła rozkaz. To poleciało w magistrale. Teraz muszę poczekać minimum siedemset pięćdziesiąt milisekund. Mam pięknie ustawione, że zaraz po sekundzie odpala mi się kolejny proces. Aha, no to w tym kolejnym procesie mogę sobie oczywiście, nie, nie muszę tego rozbijać na te nawiasy, mógłbym, mogę mrugać diodą, mogę zamiast tej diody zrobić odczyt czujnik numer jeden, temperatury i gdzieś zapamiętać to w jakiejś zmiennej, tak? Tu oczywiście mi się, słuchajcie, podkreśla, bo nie mam takiej funkcji, ale możecie sobie wyobrazić, że mam funkcję, która mi odczytuje temperaturę z czujnika numer jeden. Ja na razie pomijam jak, gdzie i tak dalej, ale sami widzicie, że w pierwszej sekundzie zostanie wysłany rozkaz, w drugiej odczytam z pierwszej ten, tak? No to mogę sobie następnie znowu zamiast tego odczyt z czujnika drugiego, z czujnika drugiego, tak? Później z czujnika trzeciego zrobię odczyt, tak? Trzeci. Później z czujnika czwartego. Czwartego. I zobaczcie, mam co sekundę ładnie, bo po co mi, wiecie, no mógłbym odczytać oczywiście z pierwszego i w tej samej sekundzie z drugiego, trzeciego i czwartego, ale po co mi tak często mierzyć temperaturę? Załóżmy, że i tak te temperatury się tak szybko nie zmieniają, więc tu można byłoby te czasy ustawić na jeszcze dużo dłuższe niż jedną sekundę, bo przecież jak zmienię wartość typ M S T I C z U I N T szesnaście T, to mogę ustawić U I N T trzydzieści dwa T i ten czas mogę, słuchajcie, odmierzać co ileś minut, co ileś godzin wtedy nawet, rozumiecie? Co? No dowolny czas. I teraz zobaczcie, co sekundę odmierzam, y, odczytuję z każdego czujnika do jakiejś zmiennej tą funkcją temperatury. I teraz, gdy przychodzi mi kolejna sekunda, ta szósta sekunda, to sobie zrobię na przykład jakąś funkcję display temp na jakimś wyświetlaczu Wyświetl mi te wszystkie temperatury naraz. Efekt będzie taki, że ten programik będzie chodził i zamiast jakiegoś tam durnego migania diodami L E D, jak mówiłem, tylko rozpuszczamy naszą wyobraźnię, w pierwszej sekundzie wysyłamy pomierz, hej, pomierzcie mi temperaturę wszystkie. W drugiej sekundzie ty, czujnik pierwszy, podaj mi temperaturę, w drugiej sekundzie ty, ty podaj mi też temperaturę, ty też mi podaj, w kolejnej sekundzie ty mi podaj, a jak wszystkie podały, to w kolejnej sekundzie tak sobie ustalam pięknie, żeby było na wyświetlacz, bach, wszystkie temperatury razem się odświeżają i tak dalej, i tak dalej. I to się powtarza, słuchajcie, równo w cyklu sekwencja ładnie się odpala. Równie dobrze zamiast pomiaru temperatury można by było przecież, słuchajcie, no sami wiecie, uruchamiać, tak jak mówię, w pierwszym, załóżmy, w pierwszej sekundzie, gdy program startuje, czy tam załóżmy zmierzy jakąś temperaturę, to w pierwszej sekundzie weź tam włącz podgrzewanie bojlera, tak, wody, ale jeszcze nie można odłączy-, włączyć pompy, która będzie pompować, bo ta woda jest zimna, więc dopiero jak minie czasu, na przykład teraz nie tysiąc milisekund, tylko tu bym zrobił tam, załóżmy, przeliczyłbym sobie te milisekundy na, na godziny, więc tam po godzinie załóżmy, oczywiście głupoty mogę merytorycznie teraz gadać z punktu widzenia ciepłownictwa, po godzinie włącz mi na przykład tutaj pompę numer tam pierwszą, żeby ona zaczęła z tego bojlera odpompowywać tą wodę i tłoczyć gdzieś tam w jakieś pierwsze kaloryfery na pierwszym piętrze. Załóżmy po kolejnej godzinie czy po dwóch godzinach zacznij, włącz mi drugą, kolejną pompę, która dopiero będzie mogła tą wodę podawać ciepłą na jeszcze coś i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, i wszystko nam się będzie działało, działo po kolei, a bez żadnego obrzydliwego brr delaya. Widzicie, o, o co mi chodziło, zarówno e, jeśli chodzi o użycie modulo, bo to jest jakiś przykład na taką obsługę timerów programowych, ale nie w ten sposób, jaki tu wam pokazywałem, tylko w taki sposób, taki sekwencyjny. Może nie zsynchronizowany, ale zsynchronizowany czasowo, natomiast nie ma synchronizacji pomiędzy procesami. Można byłoby zrobić i synchronizację pomiędzy procesami, ale to znowu całkiem inny temat, czyli na przykład, żeby jakiś proces się odpalał dopiero wtedy, kiedy się ten poprzedni skończy, tuż po nim i tak dalej. No można tu różne kombinacje robić. Mam nadzieję, że jak przećwiczycie to sami, na diodach, dotkniecie, nieważne czy na stykówce, czy na zestawie A T B, chociaż jak widzicie, zestaw A T B daje nam naprawdę ogromne możliwości, bo bierzemy go na urlop, słuchajcie, jak ja to zawsze powtarzam, podłączamy do, notebook, do notebooka sobie jeden kabelek U S B, tak? Żona, moja żona to nigdy nie widzi, że ja tam przemycę ten zestaw uruchomieniowy, gdzieś w walizce pomiędzy koszulę swoje włożę i tam, prawda, potem mi się dostanie czasem po łbie, gdzie wkładasz to żelastwo? Przecież mogła się podrzeć koszula. A ja mówię, no ale mogła, mogła się tylko podrzeć, a tymczasem w łeb dostałem. <laughs> Dobra, trochę żartuję.
Więc mogę go zabrać na urlop, słuchajcie, i zobaczcie, już mogę sobie robić różne testy, różne prototypy, realizować jakieś, jestem na urlopie, tam wiecie, rodzina się opala gdzieś na przykład nad morzem, załóżmy, chociaż kiedy ja na urlopie byłem, chyba z osiem lat temu nad morzem, może na weekend, więc idzie rodzina sobie, podaję przykład z moich, z mojej wyobraźni, więc oni się opalają nad morzem, a ja tam sobie gdzieś w cieniu ciach notebooczek i ty, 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 już tam sobie tego robię. Oczywiście żona zawsze do mnie, przestań, dlaczego ty nie odpoczywasz, bo już odpoczął od tej pracy. Ja mówię, no ale ja odpoczywam, słuchaj, żona, dopiero jak właśnie coś programuję i znowu w łeb. Ty będziesz tu odpoczywał ze mną nad morzem. No i czasami niestety muszę się poddać, bo tak to się mówi tego i muszę iść nad to morze, ale ja nie lubię się opalać, kurka wodna, więc zaraz uciekam, mówię, że tam mi skwierczą plecy, że już coś tam się za bardzo opaliłem i zaraz mi coś odpadnie i tak <laughs> dalej. Dobra, już nie będę ględził, naprawdę polecam wam zestawy uruchomieniowe, bo tym bardziej teraz, gdy one mają wszystko w jednym, a jeszcze wam sporo o nich opowiem w innych odcinkach, mają wbudowany programator U S B A S P, który wam też gorąco od nas polecam, nawet gdybyście mieli zestaw bez tego wbudowanego programatora. Ćwiczcie, słuchajcie, testujcie wielozadaniowość i dajcie mi znać, co wy sądzicie o tym rozwiązaniu ROBAL'a. Innym, po prostu innym. I nie mówcie mi, nie, nie piszcie mi proszę, że o Boże, to najlepsze rozwiązanie, bo nie, nie, najlepsze to by było z tym przesunięciem bitowym, tak jak to większość z was zrobiła. Ale co sądzicie o tym, że y, mam nadzieję, że to, by, to jest taki pomysł i to y, pokazanie tego ROBAL'a, tych jego członów na y, każdy się rodzi w oddzielnym procesie, a jednak wszystkie potrafią ze sobą razem chodzić i ciągnąć to jedno ciało gąsienicy, pokazuje, jak dużo można zrobić i co to jest ta sekwencja. Pięknie sekwencyjnie wszystkie człony przechodzą nam od lewej do prawej, jak widać, z dowolnie regulowanym czasem, przy czym podałem wam zasady, jak regulować, a przy okazji widzicie, jak bardzo przydatny może być operator modulo. Modulo, słuchajcie, który mi się kojarzy z miodem, wiecie, a ja tutaj taki trochę, niektórzy mówią, że gruby jestem. No mam trochę brzuszek, no trochę już w takim wieku jestem, że trochę jestem gruby, więc jak ten miś lubię, a jak mówię miś, to mi się od razu przypomina zawsze niechcący nasz kolega z forum, który ma też no taki trochę zbliżony nick, bo misiulu, miodulo, te sprawy. <laughs> Pozdrawiam misiula i I wszystkich zresztą użytkowników forum Atnel, zapraszam Was do komentowania tego i czy Wam się przydał taki poradnik, bo wróciłem już dawno, nic nie, nie robiłem z dziedziny C, bo mówię, byłem zajęty pisaniem Yellow Booka, który się wkrótce ukazuje i mówię, teraz wracam, będą, zapowiadam, że będą też serie ciekawych poradników następnych, jeśli chodzi o programowanie mikrokontrolerków, o pokazanie Wam technik programowania, natomiast te techniki będziecie mogli wykorzystywać w swoich dziedzinach. Jeśli ktoś zajmuje się projektowaniem, powiedzmy, obwodów do sterowania na przykład centralnym ogrzewaniem, to tam sobie będzie potrafił zastosować. Widzicie, no to taki przykład niby tylko na diodach, a już można sterować pewnie jakimś zaawansowanym systemem. Ktoś inny będzie tam w jakiejś pneumatyce, ktoś inny gdzieś tam w ogrodnictwie, ktoś inny, nie wiem, w, w, w jakiejś tam przemysłówce i tak dalej, i tak dalej. Te, te sekwencje, timery programowe, ta wielozadaniowość w jednym, bez użycia delayów, obsługa przycisków. Zapraszam na bloga do czytania, szczególnie tych podstawowych moich artykułów odnośnie um, obsługi przycisków. Naprawdę, dobra, dobra, już nie ględzę więcej, słuchajcie, super było z wami jak zwykle chwilkę poobcować znowu w języku C, w technikach programowania. Nie zapomnijcie kliknąć łapek w górę, jeśli wam się to podobało, ten powrót do bakcyla programowania, słuchajcie. Czy macie tak samo jak ja? Bo ja się niesamowicie z tego cieszę, że jestem z wami, że to robię poważnie, aż teraz tam ciarki po plecach mnie przechodzą. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, pozdrawiam wasze małżonki, bo wiem, ile one muszą cierpieć przez to nasze zarażenie, bo wiecie, eee, zarażam wszystkich, mówią tam niektórzy, tak? No, a potem każdy z was się zarazi i chodzi i zaraża. Ostatnio mnie na Skype'ie się coś zaraziło. Kurde, jak, jak ja mam gadulca przy tej okazji. Boże, tego to już każdy z was wyłącza pewnie, więc na szczęście tego nikt nie ogląda, co ja tu gadam. Uff, dobra, dobra, <laughs> kończę już ten poradnik. Było super. Pamiętajcie, proszę łapki w górę, pomóżcie mi też na YouTubie, udostępnijcie ten poradnik na na Facebooku, na no, gdziekolwiek. Polecajcie mnie, proszę was, pomóżcie mi również, tak, jeśli wam pomaga to, co ja dla was robię. A to jest naprawdę dla mnie ogromna pomoc, jeśli wy udostępniacie i wspominacie komuś jeszcze, ale w internecie, a nie tam, że tylko mi w mailu, czy tam komuś w mailu napiszecie, chociaż to również, ale bardzo proszę o udostępnianie, o zalogowanie się na te serwisy typu Google plus, YouTube, Facebook. To nie jest takie straszne. A co to jest, kurczę, słuchajcie, no zalogować się tylko po to, żeby tam kliknąć łapkę, tu udostępnić znajomym, a przy okazji zobaczycie później, że też będziecie z tego korzystać tak jak ja. Ja też kiedyś tam nie chciałem, mówię, nigdy nie będę korzystał z żadnego Google plus, z żadnego Facebooka, a teraz korzystam i słuchajcie, jakoś żyję, no żyję, zobaczcie, no przecież jestem. <laughs> Dobra. Hej, papa, pozdrawiam was i mam nadzieję, że wkrótce kolejne ciekawe poradniki. Uff, <laughs> troszkę to trwało. Heja.